Jeżeli jesteś smutny albo jesteś znękana, to bardzo Cię zapraszam do wspólnego odkrywania prawdy. Ostatnio Pan Bóg bardzo wyraźnie pokazywał mi, że nieprzebaczenie i uraza nie służy mi jako człowiekowi. W lipcu byliśmy na rekolekcjach na Kaszebach. Przyjechałam tam z pewną dolegliwością fizyczną, ale prowadzący mówi, że nie będziemy się modlić o uzdrowienie fizyczne, będziemy modlić się o uwolnienie serca i pod koniec tygodnia uzdrowienie fizyczne już nikomu nie będzie potrzebne. Niedługo potem była modlitwa przebaczenia innym i sobie. I okazało się, że wcale nie jestem takim masterem przebaczenia, że dużo się podziało, dużo urazy noszę w sobie i dużo samooskarżenia o swoje reakcje. Po modlitwie właściwie czułam fizyczną zmianę i przez parę dni nie, nie irytowało mnie nic. Normalnie rzeczy, które mnie irytują, nie irytowały mnie. I co ciekawe, ta dolegliwość fizyczna zaczęła odchodzić. Podobna rzecz przytrafiła mi się mm, jakiś czas temu. Ważna dla mnie osoba poniżyła mnie przed dużą ilością ludzi. I zaczęłam sobie układać, co mu powiem, jak mu powiem. A Pan Bóg mi na modlitwie powie, pokazał, zostaw to. Let it go. I normalnie chyba by mi się to nie udało, ale patrzę do komórki, a tam proponowany film, czy nosisz w sobie urazy. Dobra, zobaczę. Nauczanie było o tym, że uraza zawsze prowadzi do złych rzeczy. I jako przykład dany był Judasz. Jest takie zdanie w Ewangelii Świętego Marka. Wtedy Judasz udał się do arcykapłanów, żeby im go wydać. I nigdy nie zwróciłam uwagi na to, jakie wydarzenie jest przed tymi słowami. A sytuacja jest taka, że przychodzi kobieta, przynosi olejek nardowy i naciera Jezusowi włosy. Bardzo drogi olejek, warty trzysta denarów, czyli na dzisiejsze czterdzieści tysięcy. I wtedy Judasz się oburza. Co za strata, co za głupota. Można było sprzedać te pieniądze, dać ubogim. A pisze, że mówił tak nie dlatego, że zależało mu na ubogich, tylko dlatego, że podkradał ze wspólnej kasy. I wtedy Jezus mówi, zostaw ją, robisz jej przykrość. Ona jeszcze nie wie, ty jeszcze nie wiesz, ale ona to robi na mój pogrzeb, który będzie za parę dni. I zawsze, do końca świata, do, dopóki będzie się głosić Ewangelię, będzie się mówić o tym, co zrobiła.
I Judaszowi dostaje się publiczna nagana. I co wtedy? I wtedy jest to zdanie. Wtedy Judasz Iskariota, jeden z dwunastu, poszedł do arcykapłanów, żeby im go wydać. Jeden z dwunastu ludzi na świecie, którzy mieli sądzić dwanaście plemion Izraela, traci swoje powołanie, traci swoje błogosławieństwo. Może właśnie z powodu urazy. Więc przestałam się gotować w środku, jakoś sobie dam z tym radę, błogosławię tej osobie i idę dalej. Bóg pokazał mi, że to jest dobra droga, bo na drugi dzień ktoś zadzwonił do mnie z bardzo miłą i gratyfikującą mnie propozycją. Ja się muszę z tego wiecznie nawracać, bo niestety chętnie noszę urazy. Ale wiem, że to jest droga do błogosławieństwa, do życia w Bożym prowadzeniu, do zdrowia. Życie jest za krótkie, żeby to na sobie nosić. No i tak się modlę. Panie, Ty widzisz moje serce. Wyrzekam się wszelkiej urazy i nieprzebaczenia. Zostawiam to Tobie. Kładę przed Tobą i nie biorę tego z powrotem. Wyrzekam się też samooskarżenia siebie o moją reakcję na tą urazę. Wyrzekam się szkody, którą ta uraza czyni w moich emocjach i w moim ciele. Nie będę o tym rozmyślać, nie będę rozpamiętywać. Ty bądź moim obrońcą. Ty zamień moje poniżenie w wywyższenie. Amen.